Cześć, z tej strony Hubson, to jest poprostu A S G. E, dawno go nie było, ale w końcu jestem. Szczerze mówiąc, y, nie nagrywałem, bo po prostu nie chciało mi się, nie miałem weny. E, no ja dzisiaj stwierdziłem, że sobie nagram odcinek. I tak przeglądałem sobie, e, kanał i były tam generalnie filmiki o regulacji hop-up, był też o regulacji celownika. E, no i myślę, że to jest najwyższy czas na odcinek o tym, jakie kulki wybrać, żeby to po prostu wszystko ładnie latało i śmigało. Zapraszam do oglądania. No i lecimy sobie z pierwszym zagadnieniem. Yy, powiem Wam generalnie na początek, jakie firmy kulek macie wybierać, żeby one były dobrej jakości. A jeśli właśnie chodzi o tą jakość, jak to rozpoznać i z czym to się ma. Generalnie chodzi o polerowanie tych kulek i mm, każdy producent jakby inaczej poleruje te kulki. Druga sprawa jest taka, że te kulki jeszcze możemy myć, ale to jest, e, inna sprawa. Chodzi stricte o takie kulki, które, e, wyciągamy sobie z paczki, czy wysypujemy z butelki i po prostu sypiemy je do repliki, czy ładujemy i strzelamy z nich. Więc ogólnie najlepszymi kulkami, na przykład takie, które ja używam, to jest generalnie G and G. A do wagi jeszcze później przejdziemy. To są dwudziestki piątki. Ogólnie mam takie kulki, e, moim zdaniem chyba najlepsze kulki. Następnymi kulkami, których nie mam, ale możecie znaleźć je normalnie na stronach sklepów, e, to są B L S. E, to są też bardzo fajne kulki. E, i Guardery. Używałem, mm, Guarderów, B L S-ów nie, ale znam opinię wielu swoich znajomych, którzy się strzelają i wiem, że te, e, kulki są naprawdę bardzo fajne. E, dalej, w sumie takimi średnio półkowymi, mm, kulkami będą specne, które ja sobie testowałem. I te kulki nie są złe, ale to, to też nie są najlepsze kulki. E, wiadomo, że im lepsze te kulki, wiadomo, że ich cena będzie wzrastać, więc musimy sobie odpowiedzieć, czy do repliki za trzysta czterysta złotych wsadzimy kulki takie, które są droższe, czy w zasadzie nie robi to nam różnicy i będziemy używać sobie takich trochę tańszych. No i oczywiście też mamy te najtańsze kulki, takie typu na przykład Rocketsy z Gunfire'a albo, e, P J, których ja kiedyś dużo używałem. No bo generalnie do repliki, którą ja miałem, e, czyli A G M zero zero trzy, to jest replika za około osiemdziesiąt złotych. E, I też myślę, żeby sobie ją odkupić, aczkolwiek ona dużo straciła na wartości. Używałem P J-ów. One były słabej jakości, ale ta replika też nie była super i nie miała s-, precyzyjnej lufy czy coś takiego. Więc jakby to absolutnie nie przeszkadzało, e, jakichś tam niedociągnięć w tych kulkach. A tych gunfire'ów generalnie uważam, że one są lepszej jakości od P J-ów i e, ja te kulki głównie używam, jak widzicie, to są, e, albo nie widzicie, to są dwójki, więc generalnie ja jej używam do e, tego, czyli do cymki sto dwadzieścia siedem, ponieważ tam jest dwieście F P S-ów, te kulki są lekkie, a tamta lufa i tak jest krótka i to jest po prostu rozrzutnik gnoju. Także jeśli chodzi o typy firmy kulek, no to i teraz lecimy już sobie, e, dlaczego warto dobierać kulki pod względem wagi, e, jak to się ma. Generalnie w zależności od tego, ile e, twoja replika ma F P S-ów, powinieneś dobrać taką wagę kulek, aby one jak najlepiej latały. I dlaczego? Tu mam taką małą ściągawkę, to jest generalnie artykuł i jeśli masz za dużo F P S-ów do masy kulek, czyli na przykład masz, nie wiem, pięćset F P S-ów i włożysz dwójki, no to generalnie twoja celność będzie dosyć średnia, bo ta kulka jakby będzie miała większą siłę i będzie dużo tam dużo dalej leciała, ale ona zacznie skręcać, bo jakby ona nie będzie przystosowana do tego, żeby polecieć w jeden punkt, właśnie dlatego będzie za lekka. Za to kiedy mamy na przykład dwieście pięćdziesiąt, czy tak jak tu w cymce, ja bym wziął tą cymkę i na przykład wrzucił sobie, nie wiem, trzydziestki albo trzydziestki piątki, to absolutnie zasięg na tym kuleje, bo ta replika nie ma siły wypchnąć tak ciężkiego elementu. To jest po prostu fizyka, trzeba trochę pomyśleć nad tym logicznie i sami do, do tego dojdziecie. Ponadto polecam sobie, jeśli macie replikę, to kupić sobie po prostu na sam początek e, małe paczki e, kulek. Ja zawsze tak robiłem, e, kiedy kupowałem jakąś replikę, to albo miałem w domu, albo po prostu dokupowałem inny rodzaj i kupowałem w paczkach, nie wiem, po pięćset albo po, po tysiąc e, różnych wag. Mm, najczęściej tego samego producenta. Wtedy sobie testowałem, jak w danej replice, e, jaka kulka e, dobrze lata. Oczywiście wraz z tym od razu ustawiałem sobie hop-up, tak? E, także w sumie to by było na tyle, jeśli chodzi o rodzaje kulek i dlaczego warto. Po prostu, jeśli będziecie używać lepszych kulek i będziecie mieli dobrze dostosowaną wagę, wasz ogień będzie skuteczniejszy. Będziecie trafiać tam, będzie, gdzie będziecie chcieli. Ta kulka będzie się was słuchać, że tak powiem. Albo raczej waszej kulkoplujki. Taki krótki odcinek. W sumie to jest wszystko, co mam do powiedzenia w temacie kulek, no bo nie ma co drążyć tematu. Także ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę, zostawcie suba na kanale i widzimy się przy następnej wymianie kompozytu. Cześć!